Nie trafiłeś tutaj przypadkiem. Coś w tobie przyprowadziło cię do tego momentu. Może to zmęczenie walką, która wydaje się nie mieć końca. Może poczucie zagubienia, brak kierunku, poszukiwanie czegoś, czego nawet nie potrafisz nazwać. Ale co by było, gdybym ci powiedział, że ta podróż może się zakończyć właśnie teraz? Nie dlatego, że masz się poddać, ale dlatego, że możesz wreszcie zrozumieć to, co od zawsze było w tobie. Carl Jung powiedziałby, że to, co nazywamy losem, jest jedynie sumą dróg, których nie chcemy dostrzec. A teraz, oglądając ten film, masz szansę spojrzeć na to inaczej. Życie uczy nas, że musimy walczyć. Walczyć o uznanie, o akceptację, o miłość. Walczyć z własnymi myślami, z lękami, z bólem, który nie przestaje nas nawiedzać. Ale Jung ostrzegał, im bardziej opieramy się czemuś w sobie, tym bardziej to coś rośnie. Ten wewnętrzny konflikt, ta walka, którą czujesz, może wcale nie musi zostać wygrana. Może wystarczy ją zrozumieć. Prawdziwy koniec walki nie następuje wtedy, gdy zniszczymy wroga, ale gdy uświadomimy sobie, że wróg nigdy nie był na zewnątrz. On zawsze był częścią nas. Jung nazwał to integracją cienia. Cień to wszystko, co w sobie odrzucamy, nasze lęki, nasze niepewności, nasze stłumione pragnienia. Przez całe życie staramy się ukryć tę część siebie. Próbujemy być tylko tym, co jest akceptowane, piękne, podziwiane. Ale cień nie znika, gdy go ignorujemy. Wręcz przeciwnie, wzmacnia się w głębinach naszej podświadomości, a potem zaczyna się ujawniać. W impulsach, nad którymi nie mamy kontroli, w schematach zachowań, które powtarzamy nieświadomie, w lękach, które nas paraliżują i sprawiają, że czujemy się uwięzieni we własnym wnętrzu. A teraz pytam cię, co by się stało, gdybyś przestał uciekać i odważył się spojrzeć na tę część siebie? Co by było, gdybyś zamiast walczyć z bólem, zaczął go słuchać? Każda stłumiona emocja chce ci coś powiedzieć. Każdy lęk ma swoją historię. Każda niepewność ma swoje źródło. A prawdziwa wolność zaczyna się wtedy, gdy przestajesz się chować przed samym sobą. Jung uczy nas, że proces indywiduacji, droga do naszej pełni, nieuchronnie prowadzi przez spotkanie z własnym cieniem. Nie po to, by on nami zawładnął, ale byśmy mogli go zintegrować, zrozumieć jego przekaz i wykorzystać go jako siłę, a nie słabość. I oto tkwi prawdziwa tajemnica. To, czego najbardziej się w sobie boisz, jest jednocześnie tym, co może cię najbardziej wzmocnić. Bo ból, który nosisz, jest także źródłem twojej największej przemiany.
Jeśli czujesz, że w tych słowach coś w tobie zarezonowało, to idź dalej. Zanurz się głębiej, bo to może być początek twojego przebudzenia. Czy czujesz to wewnętrzne, niepokojące uczucie? Ten dyskomfort, który nigdy całkowicie nie znika. Jakby czegoś brakowało, jakby jakaś część ciebie była niekompletna. Jakby istniało pytanie bez odpowiedzi. Jung powiedział, dopóki nie uczynisz nieświadomego świadomym, będzie ono kierować twoim życiem, a ty nazwiesz to losem. I właśnie to dzieje się, gdy ignorujemy te części siebie, których nie chcemy zobaczyć. Wpadamy w powtarzające się cykle, przyciągamy te same sytuacje, te same konflikty, te same lęki i nie rozumiemy dlaczego. Ale teraz masz wybór. Możesz nadal się opierać, albo możesz zacząć słuchać. Każdy ból ma swój cel. Każdy kryzys to szansa na transformację. Problem w tym, że nauczono nas uciekać. Od najmłodszych lat wpojono nam, że odczuwanie strachu, smutku czy złości jest czymś złym, że musimy być silni, opanowani, zawsze pozytywni. Ale co dzieje się z tym wszystkim, co tłumimy? To nie znika. To gromadzi się w głębinach naszej podświadomości, stając się niewidzialnym ciężarem, który nosimy, nie zdając sobie z tego sprawy. Jung uczy nas, że cień nie jest potworem, którego trzeba zniszczyć, ale częścią naszej psychiki, którą należy uznać. Gdy zaprzeczamy swojej złości, objawia się ona w destrukcyjnych zachowaniach. Gdy wypieramy swój smutek, zamienia się on w apatię lub choroby psychosomatyczne. Gdy odrzucamy swoje pragnienia, wracają one jako impulsy, nad którymi nie mamy kontroli. Prawdziwe zagrożenie nie tkwi w tym, co akceptujemy, lecz w tym, co staramy się ignorować. I tutaj kryje się klucz. Wszystko, z czym mamy odwagę się zmierzyć, staje się naszą siłą. Cień nie jest wrogiem, jest bramą. Bramą do autentyczności, do samopoznania, do prawdziwej wolności. Ale aby ją przekroczyć, potrzeba odwagi. Odwagi, by spojrzeć na siebie bez filtrów, bez masek, bez strachu przed tym, co zobaczymy. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego pewne sytuacje wciąż się powtarzają w twoim życiu? Dlaczego pewne schematy pozostają niezmienne, mimo że próbujesz postępować inaczej? To dlatego, że to, co wymaga transformacji, nie znajduje się na zewnątrz, ale w tobie. Nie wystarczy zmienić otoczenia, ludzi czy okoliczności, jeśli korzeń problemu wciąż tkwi w twojej podświadomości. Odpowiedź jest w tobie.
Zawsze tam była, ale aby ją znaleźć, musisz przestać uciekać. Musisz wyciszyć zewnętrzny hałas i zacząć słuchać tego, co twoja dusza próbuje ci powiedzieć. Jeśli czujesz, że utknąłeś w wewnętrznej walce, może nadszedł moment, by ją puścić, by przestać próbować zwyciężyć i zacząć rozumieć. Bo prawdziwy koniec walki nie następuje wtedy, gdy niszczysz swój cień, lecz gdy go obejmujesz. A teraz pytam cię, czy jesteś gotów zrobić ten krok? Spojrzeć na siebie z pełną prawdą? Przestać uciekać i w końcu odnaleźć to, czego zawsze szukałeś? Jeśli odpowiedź brzmi tak, to idźmy głębiej. Bo ten moment może być najważniejszym w twoim życiu. Podróż w głąb siebie nie jest łatwa. Zmierzenie się ze swoim cieniem oznacza wejście na nieznane terytorium, ponowne przeżycie bólu, który próbowałeś zapomnieć, zakwestionowanie przekonań, które przez lata definiowały twoją tożsamość. Ale jest w tym głębszy sens. Prawdziwa transformacja następuje dopiero wtedy, gdy stajemy się pełni. A nie ma pełni bez akceptacji wszystkiego, czym jesteśmy. Światła i ciemności, siły i wrażliwości, świadomości i nieświadomości. Jung mówił, nikt nie oświeci się, wyobrażając sobie światło, lecz czyniąc ciemność świadomą. I to może być największa pułapka współczesnego rozwoju osobistego. Wiara, że możemy osiągnąć szczęście, skupiając się tylko na pozytywnych myślach, ignorując to, co w nas niewygodne, szukając światła, ale nie konfrontując się z cieniem. To iluzja. Prawdziwy rozwój nie dokonuje się poprzez ucieczkę, ale poprzez akceptację. Twój ból nie jest błędem. Twoje lęki nie są wadą. Twoje niepewności nie oznaczają, że jesteś słaby. Każda część ciebie, którą próbujesz ukryć, niesie ze sobą wiadomość, lekcję, fragment tego, kim naprawdę jesteś. Tłumiona złość może być głosem, który nigdy nie został wysłuchany. Przewlekły smutek może ukrywać głębokie pragnienie zmiany. Niepohamowany lęk może wskazywać na niewykorzystany potencjał. Nic nie dzieje się bez powodu, wszystko ma znaczenie. Ale żeby to zrozumieć, musisz zawrzeć ze sobą pewien pakt. Przestać się zdradzać. Przestać mówić, że wszystko jest w porządku, kiedy nie jest. Przestać zmuszać się do uśmiechu, gdy twoje ciało woła o odpoczynek. Przestać udawać kogoś, kim nie jesteś, tylko po to, by zdobyć akceptację. Bo za każdym razem, gdy udajesz, za każdym razem, gdy ignorujesz to, co czujesz, oddalasz się od siebie. A im bardziej się oddalasz, tym większe staje się cierpienie. Czujesz się zagubiony, bez kierunku, szukasz odpowiedzi na zewnątrz, choć wszystko, czego potrzebujesz, od zawsze jest w tobie. Ale nikt nie może dać ci tej odpowiedzi. Żaden człowiek, żadna książka, żaden film nie wykona tej pracy za ciebie. Tylko ty możesz spojrzeć na siebie z prawdą. I wiem, że to przeraża.
Spojrzenie na te części siebie, które zawsze odrzucałeś, boli, ale także wyzwala. Bo gdy akceptujesz swój cień, on traci nad tobą władzę. Gdy się z nim konfrontujesz, staje się twoim sprzymierzeńcem, a nie wrogiem. Więc co wybierzesz? Nadal walczyć ze sobą, tkwiąc w nieskończonym cyklu? Czy w końcu pozwolić sobie zatrzymać się, odetchnąć, posłuchać, zaakceptować? Prawdziwy koniec walki nie polega na pokonaniu wroga. To pojednanie z tym, kim naprawdę jesteś. I może właśnie teraz jest ten moment, w którym wszystko się zmienia. Moment, w którym wreszcie odnajdujesz siebie. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że coś w tobie już zaczęło się budzić. Może wciąż czujesz lęk, opór, może w twojej głowie rozbrzmiewa głos, który próbuje przekonać cię, że lepiej wrócić do strefy komfortu. Ale czy ta strefa komfortu kiedykolwiek była naprawdę komfortowa? Czy nie było tam zawsze pustki, poczucia, że czegoś brakuje, że żyjesz jedynie ograniczoną wersją swojego prawdziwego istnienia? Jung mówił o wezwaniu duszy. To wezwanie może pojawić się jako niepokój, ciche uczucie dyskomfortu, wrażenie, że coś jest nie tak. Może wydawać ci się, że jesteś zagubiony, bez kierunku. Ale co, jeśli to uczucie nie jest błędem? Co, jeśli to zaproszenie? Życie nieustannie próbuje cię obudzić poprzez wyzwania, kryzysy, ból. Ale społeczeństwo uczy nas, by traktować te momenty jak porażki. Wmawiają nam, że jeśli cierpimy, to znaczy, że zawiedliśmy. Ale Jung widział cierpienie inaczej, jako portal do transformacji. Powiedział, twoja wizja stanie się jasna tylko wtedy, gdy spojrzysz w swoje własne serce. Kto patrzy na zewnątrz, śni. Kto patrzy do wewnątrz, budzi się. I to jest klucz. Przebudzenie boli, bo oznacza rozpad iluzji, zrzucenie masek, porzucenie wszystkiego, co już ci nie służy. Oznacza zakwestionowanie tego, w co zawsze wierzyłeś. Oznacza uświadomienie sobie, że nie jesteś tym, kim kazano ci być. Jesteś czymś znacznie więcej. Ale żeby odkryć, kim naprawdę jesteś, musisz mieć odwagę stracić to, kim nie jesteś. I to jest najtrudniejsze. Bo tożsamość, którą budowaliśmy przez lata, nawet jeśli nas ogranicza, wciąż jest znajoma. Porzucenie jej oznacza wejście w nieznane. A nieznane przeraża, ale także wyzwala. Jeśli czujesz, że jesteś zagubiony, wiedz, że to nieodłączna część procesu. Zanim się odnajdziemy, musimy się zgubić. Zanim staniemy się pełni, musimy się rozpaść. Bo dusza może zostać odbudowana tylko wtedy, gdy wszystko, co do niej nie należy, zostanie usunięte. Pytanie brzmi, czy jesteś gotów przejść przez ten proces? Spojrzeć na swój ból nie jak na ciężar, ale jak na przewodnika?
Przyjąć, że koniec twojej walki nie leży w ucieczce, ale w poddaniu się własnej ścieżce? Odpowiedź na to pytanie jest w tobie. Zawsze tam była. Ale teraz, być może po raz pierwszy, jesteś gotów jej wysłuchać. Jeśli wciąż tu jesteś, to znaczy, że coś w tobie już zrozumiało. Nie ma dokąd uciec. Walka, którą toczysz ze sobą, nie zostanie wygrana poprzez opór, lecz poprzez akceptację. Nie musisz już dźwigać tego ciężaru w samotności. Nie musisz udawać, że nie boli, że wszystko jest w porządku, że masz wszystko pod kontrolą. Prawda jest taka, że największa siła nie polega na unikaniu upadków, ale na odwadze, by podnieść się po nich. Jung powiedział, spotkanie z własną duszą to największe z wyzwań, bo nauczono nas szukać odpowiedzi na zewnątrz. Wmówiono nam, że szczęście zależy od sukcesu, uznania, miłości innych ludzi. Ale co się dzieje, gdy zdobywasz to wszystko, a pustka wciąż tam jest? Co się dzieje, gdy zdajesz sobie sprawę, że nadal czegoś brakuje? Ta pustka nie jest błędem. Jest przestrzenią, której potrzebuje twoja prawdziwa esencja, by mogła się ujawnić. Ale żeby to się stało, musisz przestać zapełniać ją rozpraszaczami, pustymi obietnicami, oczekiwaniami, które nie są twoje. Koniec twojej walki nastąpi wtedy, gdy zdecydujesz się stać się całością, a nie tylko akceptować fragmenty siebie. To oznacza, że musisz przestać zaprzeczać swojemu bólowi. Bo każdy ból niesie wiadomość. Kiedy ją ignorujemy, wraca silniejsza. Jako lęk, niezadowolenie, choroby fizyczne i emocjonalne. Ale kiedy mamy odwagę jej wysłuchać, ból przekształca się. To, co było strachem, staje się zrozumieniem. To, co było słabością, zamienia się w siłę. A ta transformacja zaczyna się w momencie, gdy przestajesz postrzegać siebie jako wroga. Nie jesteś zepsuty, nie jesteś błędem. Po prostu oddaliłeś się od tego, kim naprawdę jesteś. I teraz nadszedł czas, by powrócić. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że coś w tobie już podjęło decyzję. Nadszedł czas na zmianę. I ta zmiana nie musi być radykalnym skokiem. Zaczyna się od codziennych, drobnych wyborów. Wybór, by słuchać siebie, by szanować swoje granice, by przestać porównywać się z innymi, by przyjąć każdą część siebie, bez wstydu, bez poczucia winy. Bo na końcu jedyna aprobata, która się liczy, to twoja własna. Jedyna prawdziwa wskazówka pochodzi z twojej intuicji. Jedyny sposób, by naprawdę żyć, to przestać przetrwać i zacząć istnieć w pełni. Czy jesteś gotów zrobić ten krok? Zaufać, że wszystko, czego szukasz, od zawsze było w tobie? Że możesz zakończyć tę walkę i wreszcie pozwolić sobie być sobą?
Jeśli odpowiedź brzmi tak, to znaczy, że już zacząłeś. To koniec twojej walki. I początek twojej wolności. Jeśli te słowa miały dla ciebie sens, jeśli dotknęły czegoś w twoim wnętrzu, mam do ciebie prośbę. Nie pozwól, by ten moment minął bez śladu. Kontynuuj tę podróż. Pozwól sobie wejść głębiej. Tutaj, na kanale, znajdziesz więcej takich treści. Pomogą ci spojrzeć dalej, lepiej zrozumieć siebie, odnaleźć własną drogę. Jeśli czujesz, że to wideo znalazło cię nieprzypadkowo, być może to znak, że warto zostać na tej ścieżce. Subskrybuj kanał, żebym mógł nadal towarzyszyć ci w tej podróży. Włącz powiadomienia, by nie przegapić kolejnych filmów. A jeśli możesz, napisz w komentarzu, które słowa najbardziej w tobie zarezonowały. Chcę wiedzieć, co dotknęło twojej duszy, co naprawdę do ciebie przemówiło. I zanim odejdziesz, sprawdź playlistę, która wyświetli się na ekranie. Znajdziesz tam więcej treści, które pomogą ci w tej drodze, ku przebudzeniu, uzdrowieniu, odnalezieniu siebie. Nie jesteś sam. I jestem ogromnie wdzięczny, że jesteś tutaj. Dziękuję, że zostałeś ze mną do końca tego filmu. Do zobaczenia w kolejnym.